Leci.
<laughs> Mi się jeszcze niestety ładuje.
<laughs> Dobrze, Polacy ostatnio na F F F zagrali Dazzlem, Sniperem, Earthshakerem, Broodmotherką oraz Brewmasterem między innymi. E, Axe i e, mm, Axe Roll, Sniper oraz Wisp, E O, takie bany. No Wisp ciekawy, nie jest aż tak teraz często widywany w tej pierwszej fazie, chociaż mm, cały czas wielkie możliwości. Czym otworzymy? Otworzymy Juggernautem.
Wisp zbanowany ze strony Gumby.
E, Znaczy wiesz co, Gumba będzie potem, teraz jest e, tak, F W T.
Aha, aha. F W T.
F W T, tak jest.
Możliwe, że się przygotowali na Polaków, bo Wisp i Sniper to jest dość standardowy pick ze strony e, Let's Do It.
Mhm. Ostatnio grali i wygrali, między innymi tym snajperem, tak jest.
Tak, tak. No i Axe Roll to jest raczej standard, Juggernaut też raczej standardowo, bardzo mocny heroes.
Mhm. Tak, wiesz co, tutaj y, niby bany częste, ale mm, tylko do tego nawiążę, y, snajperem wygrali ostatnio i Wispem wygrali na pięciu idiotów. E, tutaj był Wisp Tiny, to połączenie, także rzeczywiście, jak mówisz, oni się, się przygotowali em, i, i, i te bany nie po prostu, że często są generalnie widziane, a rzeczywiście względem Let's Do It to ma rację bytu. E, Venge Shadow Fiend, do tego Dazzle. Mhm.
Dazzle to raczej standard ze strony L D I, z tego co pamiętam na lanie grali nim i lubili nim grać dość często. A Venga Shadow Fiend to jest bardzo dobry combo, bardzo tu dużo minus armora, prawda, więc no to może się sprawdzić.
Mhm. No generalnie poszli fizyczny damage, prawda, na razie tutaj pokazali, że e, będą e, mieli czym, czy to właśnie nakładać tą minusową aurę, czy to już Shadow Fiendem e, tego replika mieć wysokiego. Batrider oraz Slark, e, Brewmaster oraz Storm wyrzuceni. No tutaj rzeczywiście e, oponenci Polaków banują to, czym grał Let's Do It.
No,
Te bany są z kapelusza. E, przygotowali się, ewidentnie.
no tak, to prawda. I Clockwork. Clockwork bardzo ceniony przez Let's Do It, Sasu prawdopodobnie mi zagra.
Mhm.
On lubi tego Herosa, więc nie ma problemu z tym. Z drugiej strony ban Slarka i Batridera. Więc no nie wiem, co to ma znaczyć. To jest raczej taki standard, prawda?
Mhm. Tak, tutaj
Takie pick-offy i te sprawy. Slark zawsze może przyfarmić.
dokładnie tak. Dokładnie tak.
I Bristleback ze strony F W T. Bristleback to chyba, chyba, chyba standard. I Chen, bardzo dużo heala mają. Oni mają dobry sustain teraz.
Mhm.
Ciekawe, jak to rozstawią, czy to będzie Bristleback na safe, czy może Bristleback na offie. Mają dwie możliwości, prawda? I no zobaczymy, jak to będzie.
Tak jest. No, generalnie pokazali tutaj mm, już duże możliwości w tym midzie, bo, bo jak mówiłeś, duże ilości, jeżeli chodzi o, o, o heala, a Shadow Fiend, Bristleback, postacie, które świetnie wchodzą w, w tego midgame'a, plus zupełnie Wengą, często swoją armią e, trollów, centaurów i innych.
No tak, to prawda.
Mhm.
No i też kontra na Jaggera w jakiś sposób, prawda? Ten Omnislash będzie już tutaj w jakiś sposób skontrowany poprzez właśnie prezencję tych adów
No tak, to prawda.
w teamfightie.
Wiesz co? Tutaj chyba będzie Eul na S F-ie, prawda? Tak myślę.
Mhm, mhm. No tak, bo taki build, ewentualne P T ki, meka raczej chyba nie będzie dostępny. Chen zrobi tą mekę, tak.
Chen zrobi tak, dokładnie.
Także myślę, że jak mówisz, tutaj ten Eul e, się pojawi.
Jest Magnus. Podoba mi się to. Dobra synergia z Juggernautem i Magnus jest fajnym heroskiem na midkę, bo zgaduję, że to będzie midek oczywiście. I chyba Supreme tym zagra, jak sądzisz? Chyba Supreme.
Najprawdopodobniej tak. I to będzie mecz Magnus Shadowfiend. No ciekawy, kiedyś często widywany ten Magnus dostał w sumie, w sumie Sylgry dostał nerfa na ten Battle Crow.
Mm.
No a że Magnus bardzo zyskiwał na, na, na butelkowaniu, to też niejako wyleciał. Wrócił, Navi często nim grało miesiącami mm, ostatnimi. No ale Polacy, powiem ci szczerze, że pierwszy raz tutaj będę widział. Ostatnio przynajmniej Let's Do It chyba nie grało tym Magnusem.
Na pewno nie grało często, nie jest to tak zwany trademark, ale wydaje mi się, że czuję się dość komfortowo z tym pikiem.
Mhm. Mhm.
Wiesz, co mnie boli? Że mają trzech melasów, to może ich zaboleć dość mocno.
Mhm.
Mają Magnusa, Clockwerka i Juggernauta, czyli to są trzy kory i to są trzy kory mele. To może ich zabolić, jak e, F W T weźmie jakiegoś, co oni muszą wziąć, safe'a albo offa, takiego dobrego dość na, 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 na melaski. To się zobaczy.
Mhm. No, celowo tutaj w ban jakiegoś właśnie, e, jakiejś jedynki. Bristleback prawdopodobnie tutaj poszedłby na offa.
Mhm.
Mm, tak bym strzelał. Zobaczymy, jak myśli e, L D I.
Możliwe, możliwe.
Mhm.
Ogólnie, ogólnie. Znaczy ten Bristleback na safe'ie też jest dobry, bo on szybciutko sfarmi itemy i mo- mogą ruszyć wtedy.
Mhm, jak najbardziej. Tak, i mogą ruszyć, dokładnie. A, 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 e, mhm.
Tutaj nie ma co się zastanawiać, wiesz, bo to jest midgame naprawdę mocny. Bristleback zrobi Crimson Guarda, tak dobrze mówię? Crimson Guard, tak dokładnie.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Chen zrobi Mekę, S F zrobi Eula i naprawdę oni mogą ruszyć w pięciu i coś zrobić, zwłaszcza jak e, przeciwnicy nie będą mieli itemów albo levelów. Ale to, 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 to można powiedzieć, że to, to zależy od laning stage'u, więc... Więc no zobaczy się.
Dokładnie tak. Mhm.
Ale tutaj strasznie się zastanawia nad tym banem. Popatrz, że to jest ten, ten reserve time i już się kończy. Strasznie dużo czasu poświęcili na to. Chyba nie wiedzą, co zbanować dokładnie. Jest Clinkz.
Mm, mhm.
Clinkz jest mocny. No i Razor, czyli Razor na safe'ie z Wengą, Chen w lesie, Bristleback offlane i S F mid prawdopodobnie.
Powiem ci, naprawdę dobry ten zestaw bohaterów. Tu mają wszystko.
Ale tak, to prawda. Ale wiesz co, Razor jest bardzo dobry na melasów. I to dużo da.
Mhm.
I aparycja. Tej aparycji to w sumie jeszcze nigdy nie widziałem ze strony L D I. Oglądałem trochę ich meczy. Może nie aż tak bardzo dużo, ale coś tam oglądałem.
Który pik według ciebie Teoretycznie lepszy?
Mm, <laughs> nie mam pojęcia, to bardzo dużo zależy od zagrania.
Mhm. Oczywiście, jak zawsze.
Wydaje mi się, że no nie wiem, ja wierzę w Polaków, Let's Do It jednak.
Oby. Jeżeli to siądzie wszystko, Reverse Polarity, Clockwerk wyciągnie kogoś tam kogami, dobry blast aparycji. No oczywiście można mm, szukać e, fragów. Wydaje mi się, że mamy mniejsze, mm, mniejszy margines błędu niż oponenci. Bo tutaj musi świetnie skoczyć Magnus. Clockwerk też dobrze by kogoś wyciągnął. E, ulti aparycji jest kluczowe, by trafić. Mm, także no...
Niby tak, ale z drugiej strony oni mają bardzo dobre pick-offy, bo jest Clockwerk to aparycja ulti, więc te dwie postacie mogą samotnie wyciągnąć, znaczy może nie każdego, bo umówmy się, że Bristleback jest nie do zabicia czasem, ale, ale jakiegoś supporta albo nawet S F-a, jak nie ma beka, bez problemu, mogą wyciągnąć we dwóch.
Mhm. Mhm. Tak jest. Mhm.
To jest znaczy w sumie pojedynczo, bo Clockwerk tylko ten ganguje, a aparycja wystarczy, że rzuci ulti z drugiej strony mapy, więc to nie problem.
Jasne. Zacznijmy od przedstawienia graczy. Także Gasiorze.
To ja L D I chcę.
Dobrze.
No i Sasu na Clockwerku.
Mhm.
Z butem właśnie idzie tutaj zawardować, bardzo mądrze z jego strony, ale chyba będzie spotted, jest spotted. I teraz powinien się cofnąć i gdzieś zawardować w bezpiecznym miejscu. Nam idzie Supreme, czyli standard. E, Exotic Deer, czyli Nathan. Ja bardzo lubię mówić mu Nathan, więc mogę się mylić.
<laughs> Tak jest.
E, Elisarz, czyli Lisek, będzie na Dazzlu i oczywiście Nisha na Aparycji.
Po drugiej stronie oponenci. E, patrzmy i, e, i, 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 i analizujmy. Kilka. Kilka? Kilka. Na Bristleback. Shadowfiend dla Real Divine. Divina. Tane, Benga, Nova Chen i tutaj zostaje nam jeszcze e, Soul Eye. Sokole Oko? To jest Sokole Oko.
Tak. Tak.
A czy to Soul to nie jest e, przypadkiem...
Owl to jest... E, s-, a nie wiem w sumie.
E, jak jest, jak jest e, nie papuga, tylko sowa?
Owl.
Owl, okej, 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 dobrze.
O W L. O W L. Chwileczkę włączę ten mikrofon, bo, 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 bo zapomniałem.
Bo nie włączyłem. A, nie, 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 nie.
Właśnie przypominam. Ale proszę bez hejtu, proszę bez hejtu.
Gasiorze, gasiorze. No tutaj będzie trzeba, będzie trzeba odliczyć od tego castu. E, to co? S F Magnus, co byś powiedział na ten pojedynek?
S F chyba ma przewagę i S F będzie też mieć staczki od drużyny.
Mhm.
Tutaj generalnie zszedł kilka na, na offa. Po co? Może e, przypilnować, no do runy jeszcze daleko czasu. Mm, aparycja, czyli niższa. Tutaj rotują tego mida.
Tak, wydaje mi się, że Nisha chce zrobić tak zwaną giereczkę dla Magnusa, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie, bo jednak S F jest bardzo silnym lanerem.
Mhm. Mhm. Wszystko na wizji aktualnie, te rotacje niszy, także no, mogę się spodziewać.
Odwarto przez Clockwork, e, Clockworka wart, znaczy się przez e, drużynę L W T.
Mhm.
E, I, i, I chyba będzie spokojnie na początku, tak mi się zdaje. To będzie taki farm festival na początku, dopiero jak wbiją się te levele, wbiją się itemy, to dopiero ruszą. Obie drużyny wręcz, mogę powiedzieć.
Dokładnie, bo tutaj tak naprawdę czarna aparycja, czarna aparycja, e, Dazzle aparycja, no nie ma tego mm, jakiegoś e, typowego stana, także rotacja na mida, mm, no wiadomo, musi ciągać Dazzle z tego offa Bristleback jak najdalej. Co robi?
Mhm.
E, no jak mówisz, taka spokojna gra e, i patrzmy na te pojedynki bezpośrednie. Chociaż tutaj schodzi nam i Dazzle, i Supreme za Shadow Fiendem. To się może udać, chociaż bardzo mid, obity Lisek bez T P ze strony zawodników Radiant. Mamy, tutaj nie ma Grave'a, ale będzie!
Nice, bardzo ładnie. Fajnie to zagrali.
Ulala. Mhm.
Wiedzieli, że on zejdzie na runę, mieli wizję, poszli tam i zabili.
Ale wiesz co, tutaj nie wiem, czy S F nie widział tego zejścia Liska. A, no była to tutaj wizja.
Widział, widział.
Widział, tak, on się kierował z, z, z góry.
Tylko wiesz co, z drugiej strony on miał e, e, Magnusa z drugiej strony, więc on miał bardzo wąskie pole manewru.
Mhm. Mhm.
I Magnus przewyższa jednak tego S F-a, jednak ma dużo lepszą farmę. Oczywiście to, to się zmieni, bo S F jest postacią, która z czasem dużo więcej będzie wyciągać.
Tak, ale im dalej, prawda, im dłużej nie damy tych dusz Shadowfiendowi, no to tym strata.
Tak, to prawda.
Na razie tylko e, plus cztery tego damage'a. Mm, niewiele. Musi tutaj na tych rejzach e, optymalnych bazować. Jest dobrze. E, w lesie Chen, jak to?
Ale nie ma staczków, zauważ, w lesie Radiant.
Mhm.
A nie, są, dobra, ale takie malutkie.
Mhm. Tak jest. Też ciekawy ward tutaj rozstawiony przez e, Sasu na, na offie. Ba e, tutaj, tak, w tym miejscu nie jest często zostawiany.
Jaki wart? A tutaj? A nie, to czekaj, to mi się trochę pomyliło. Ja sądziłem, że Sasa ward został zatwardowany, a tutaj jednak z drużyny L W T.
Aha, no w tym momencie.
Sasu umiera. Trochę się za bardzo poczuł, wiesz? Chciał złapać tego expa i to niestety, no nie wyszło.
Mhm.
Ale wart naprawdę, kurde, fajny.
Interesujący, interesujący. Być może dokładnie, tak, na, tym razem na offie, ale oponenta, zabity Bristleback.
Creative. Że tak.
Mm, więc y, status offlanerów y, Na remis po zero jeden. Rzeczywiście, ciekawa. Wiesz co, być może on spodziewał się tego, że jeżeli rozstawi takiego warda w oczywistym miejscu, a dostrzegli go oponenci, to być może będzie zawardowany. Odpala się Sasu, tylko tutaj nie ma Magnusa. Szkoda, bo to może być frag, chociaż...
Ale Wild King zblokuje? A nie, to Wild King przeciwnik.
No, świetny tutaj skewer Kogi.
To będzie Wise Nice.
Rozstawiona, ale bez fragów niestety, ale to stranie przy życiu.
I Sasu. Trochę słaba chyba koordynacja teamowa, bo wiesz, za daleko byli.
Shadow Fiend, a pada nam Sasu. Mhm.
Jakby ten Magnus był troszeczkę, troszeczkę bliżej, to oni by zabili tego S F-a i by nie stracili nikogo.
Mhm.
I to by była bardzo duża wygrana. A teraz, no, nie wyszło to najgorzej, co prawda, bo jednak cztery T P ki poszły i tak dalej, ale no, jednak na minus.
Mhm. Otóż właśnie. Co byś celował Exotic Deerem, grając y, Jaggerem, czyli Nathanem?
<laughs> Chyba mom, chyba mom.
Y, chyba mam. No właśnie, ale teraz y, tutaj Ice Rock poszedł w, w, w nerfa Jaggera. Pierwszy raz od sześciu chyba, czy siedmiu lat. Y, większa, większy koszt w czym? W, w wardzie?
Mm.
Many?
Oj, nie mam pojęcia.
Coś tu się zmieniło.
Wiem, że atak, atak speed albo animacja się pogorszyła na pewno Juggernautowi, a reszta to nie wiem.
Coś tu się... Mhm.
Chyba mana też się pogorszyła. Nie wiem, czy to kręcenie? Prawdopodobnie. Chyba kręcenie, wiesz?
Um, mhm.
Kręcenie, nie jestem pewien. Nie jestem aż tak bardzo...
To na pewno nerf właśnie na tej, na tej manie. I tak właśnie pytam, bo no Mom, jasne, często widywany. Generalnie kiedy Jagger wszedł do mety, to, to Mom tak e, go wybił.
No tak, to prawda.
Mhm.
Popatrz, że oni puszują na tym topie, oni chyba chcą wziąć tower jakiś. Bo... A nie, teraz bez A- Akile wyłączy.
Sasu schodzi tutaj wprost pod oponentów, ale może, może się to udać, jeżeli, no właśnie, rozstawi Kogi, tylko że pojawi się niestety Razor i, i zabije nam offlanera L D i szkoda.
<laughs> I spotkaj. Sasu ma ciężkie życie, naprawdę ma ciężkie życie.
Mhm.
I będą brać ten tower. Razor włączył nawet ulti, żeby spuszować to dość szybko. I, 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 i ten tower chyba jest oddany bez, bez obrony. Jeszcze Lisek tam idzie, ale Lisek raczej nic nie pomoże. Biedny Lisek ma trzeci level. Chociaż nie, tutaj podjęcie. To bardzo...
Tepujemy, no właśnie, Kogi, ale nikogo nie złapał niestety, szkoda. E, chociaż my tu się bijemy dwóch na, na trzech, e, czy to jest optymalne? No na razie to wszystko się udaje, bo bronimy i wieżę Sasu!
Sasu wchodzi! O Jezus, trochę, trochę zaryzykowne to było.
Oj! Ale wiesz co? E, Lisek cały, cały czas bez Grave'a, dopiero teraz go dodał i tutaj e, być może Sasu liczył na to, że, że go ratuje tym Grave'em, wychodząc wyżej, być może liczył na jakieś tepeki, no ale się troszeczkę przeliczył. Oddane tepeki ze strony naszej e, dwa poszły, e, i frag, i wieża. No nie jest to dobry trade, bo my w zasadzie nic nie tradujemy. Top stoi jak stał, ta świnia tutaj cały czas pluje i ciężko się do tej wieży dopchać.
No tak, tak.
Póki co tylko ten offlane źle wyszedł. Wbrew pozorom mid ma bardzo dobrze, top ma bardzo dobrze.
Mhm.
Magnus dalej ma więcej creepów niż Shadowfiend.
Takie, słuchajcie, no wiem, że słychać te, te dźwięki. Tutaj nikt nie bije kotletów, tylko mi sąsiad z dołu ogarnia, znaczy sobie ogarnia e, pokój, no i, i młotki poszły w ruch. <laughs> Tak więc, a, no takie to bicie kotleta. <laughs> Niestety. E, tak, no to, to, to nie Łukasz, to nie ma, tym pracuje tylko. No właśnie, sąsiad. E, to co? Patrzmy na przedmioty, bo tutaj na razie, chociaż też się zbierają na tym midzie, zauważ. No tak jakby chcieli też e, nam zgankować Suprema.
Mają smoka, mogą to zrobić z Chenem, tylko że Chen nie ma dobrego creepa, to jest duży minus.
Mhm.
Ale, ale to zostanie wzięte, bez obrony. I Exotic Clear zainkasował.
Mhm. No, celować będzie w Moma.
Ale spokojna gierka, co nie?
Tak, tak, tak.
Bardzo spokojna.
Poza tymi...
Grafy, grafy, grafy na zero. Przynajmniej w expie.
Tak, poza tymi troszeczkę za bardzo ofensywnymi wyjściami e, Sasu, chociaż myślę, że to był brak komunikacji, bo, bo jednak no Dazzle daje, prawda, te sekundy przetrwania, co by się nie działo.
Czy w goldzie. Tak.
Aksa nie ma, tak więc nie ma kto przerwać tego y, Grave'a. E, mhm.
Ale wiesz co, Lisek jeszcze nie miał czwartego levela i on dodał dwa razy heala.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że on miał już czwarty level. Oj, tutaj Supreme na sentry złapany i chyba tutaj Raze go dobije, chociaż...
Tak? Ach. Powoli śmierć. Chociaż nie, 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 ucieknie, nice, bardzo ładnie ze strony Suprema. I przeżyje i zaraz będzie mieć blinka, to jest bardzo ważne.
Mhm.
Tutaj Bantiruna nie została przyjęta. Oj, Razor po prostu wziął. I, i, i teraz Magnus ma dość ciepło na tym midzie, muszę ci przyznać.
Mhm. Znaczy, jesteśmy na mapie w sumie... No nie, wardy są na tym topie rozstawione. Jeden ward. Nie widzimy ani, ani bota, ani topa tych run. Rzeczywiście niebezpiecznie, biorąc pod uwagę, jak na morzu gdzieś tam za krzaka wyjść ta horda Chena czy, czy, czy Wenga z tym Magic Missilem.
Tutaj bardzo dużym dealem będzie chyba Roshan. Obie drużyny mogą zrobić bardzo szybciutko tego Rosha imo.
Mhm.
Ciekawe, kto podejmie. Teoretycznie Let's Do It ma lepszą pozycję startową, bo jednak Dire.
Mhm.
Ale zobaczymy, zobaczymy.
Schodzi się oponent na mida. Wenga od dolnej runy. No i co? My w dwóch na trzech.
Ale są tepeki na pewno.
Mhm. Blast trafi? Trafi. Shadowfienda. Szkoda, że ma blinka, znaczy szkoda, no zaraz będzie na, na Magnusie. Optymalna farma. Brakuje jeszcze czterysta golda.
Tak, ale póki co wydaje mi się, że nie mogą się bić, póki nie ma tego blinka.
Mhm.
Ten blink będzie bardzo kluczowy.
No tak, jeżeli byśmy...
Lisek tam ściągnie creepa, ale on nic więcej nie zrobi. On może się patrzeć tylko póki co.
Dokładnie. Jeżeli byśmy tutaj stracili Magnusa i, i, i kolejny czas na, na, zakupy, na zakup blinka, to byłoby to tragiczne. A my szukamy fraga na topie i proszę bardzo.
Tutaj Stitch na topie. I jest kryt! Ale jak w ogóle zadał mu ten damage, bo yy, na ulti odwrócił się przodem <laughs> i jeszcze rzucił kryt.
Mhm.
Pół życia prawie stracił.
Tak jest. No tutaj...
Bristleback w sobie niczego nie ma. Zauważ, że on ma brązowe buty i dziewięćset golda.
Aha.
Mówiliśmy, że Sasu ma ciężko, ale tak naprawdę Sasu ma porównywalną farmę z Bristlebackiem. Nawet level ma podobny, praktycznie taki sam. Pół levela różnicy. Więc to nie jest tak, że Sasu ma ciężko, tylko oba offlane mają ciężko, więc na plus.
Mhm. Mhm.
No let's do it. Zwłaszcza, że Sasu się odbije, jak wbije tą szóstkę, właśnie wbił tą szóstkę i popatrz, on szuka, on chce coś zrobić, oni czekają i będzie kombo z aparycją, na pewno.
No więc patrzmy, co się na tym idzie wydarzy. Już ustawiony w krzakach Sasu. Chce hukować, tylko na razie nie ma zbyt optymalnego miejsca. To może być dobre, Blast, ale nie ma R P.
Ale będzie często wyłapane.
Niestety. Chociaż kto wie, na Shadow Fienda zaaplikowane te ulti Magnusa. Trzeba by uciec. Trace nie trafiony kompletnie. Pojawi się jeszcze Razor tym wszystkim. Chen do piachu. I coś jeszcze tutaj nam wyklaruje. Węgi też nie będzie, a więc dwa fragi na supportach. Bardzo ważne.
dwa za zero, ładnie, ładnie.
Mhm. Dwa fragi dla Jaggera, także naprawdę tutaj Deer zarobił a, na ten fire, tak jest.
Nathan on fire.
Gotóweczki całkiem dużo. Ale to wyszło bardzo ładnie, bo Blast trafiony, momentalnie tam pojawia się Clockwork, zaraz też y, idzie follow-up ze strony um, Magnusa, czyli Suprema. Bo tak muszą grać po prostu.
No tak, ogólnie ten ich pick chyba na tym polega, że czekają na ulta i rzucają te ulta i zabijają.
Mhm.
Bo, no ja tak jak mówiłem, Magnus ulti bądź też Clockwork ulti plus aparycja ulti to jest pewny frag. Do tego dołóżmy Juggernauta, który sam praktycznie może solować każdego, nawet Bristlebacka. Zresztą widzieliśmy to na topie i niecałe, nie wiem, minutę temu, może dwie. Więc no fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. I Sasu się odbił też. I jest Blink. To jest bardzo ważna rzecz. Jest Blink, oni mogą teraz coś robić. Oczywiście teraz nie mają jeszcze R P, ale to pięćdziesiąt sekund, to, to, to nie jest dużo czasu.
Tak jest, słuchajcie, założyłem temat na forum do raflowania, także zapraszam was do wzięcia udziału. Co trzeba zrobić? Wystarczy w temacie wpisać cokolwiek, jakiś suchar może, albo po prostu rafle i, i to wystarczy. Po meczu będziemy sobie spokojnie tego zwycięzcę wyłaniać. No a tymczasem robiony jest Roshan. My mamy chyba wizję, chyba widzieliśmy, chociaż... No teraz, teraz już wiem, tak, oj, to będzie dobre, Blast trafiony, tylko tutaj troszeczkę może za wcześnie Sasu skoczył, odpalił mi slasha Jagger, ten damage na Bristlebacka oraz na Razora, wybucha nam Shadow Fiend, Supreme ma problemy, dwa do dwa, Grave na Liska.
No Let's Do It raczej wie, tak. I
Jeszcze jest Deer, który będzie tym mieczem machał e, i domachał nam S F-a. Być może jeszcze pada Chen, chociaż przebił się przez, przez te...
Jeszcze tutaj aparycja biegnie. Będzie mom, będzie mom. Jezus Maria, co to było?
Oj, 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 przez te, e, przez tą hordę. Tutaj będzie prawdopodobnie team wipe. Deer nie odpuści. Swap, no taki... A nuż coś się uda.
Nathan on fire, tylko tyle mogę powiedzieć.
<laughs> Nie mam pytań, nie mam pytań. Ale tutaj Nisza musi uciekać.
Ucie.
Ucieknie, ucieknie.
Jeszcze wezmę Rosza, to jest
Ale ma Midasa, zobacz. Tutaj jakże poszedł ym, interesująco, tak.
Gradient.
No ale wiadomo, Aparycja musi mieć ten level, musi mieć tego Aganima jak najszybciej. A, e, Midas w minucie czternastej na aparycji.
No.
Um.
Nie, Nisza bardzo dobrze gra tutaj. Popatrz, on ma zero zero siedem, on ani nie zginął, ale jednak się przyczynia.
Mhm. <laughs> To taki Bond, zauważ.
Słucham?
Taki Bond zero zero siedem.
No tak, w sumie prawda.
Tajny agent. Ukryty agent. O to chodzi. Dostał wsparcie z e, M I sześć, chyba tak to się nazywa w Anglii, ta służba e, specjalna.
Oj, nie mam pojęcia.
M I sześć.
Aż tak bardzo nie znam się.
A, takie tam. Takie tam. No ale grunt, że tutaj udaje się Polakom po tym starcie, no może powiedzieć optymalnym, chociaż z offa, jak mówiliśmy, w sumie oba offy były ciężkie, tak jest.
Ciężkie.
Troszkę brak komunikacji, znaczy problem z komunikacją z, z, z Liskiem na tym bocie w jednej akcji, ale, ale generalnie to my tutaj już mamy przewagę w networthie cztery tysiące, pięć tysięcy w expie, no i Deer, który ma Sanga Yasze w minucie piętnastej, jego networth dziesięć tysięcy, dwukrotnie w zasadzie e, już przewyższył oponentów.
Wiesz co, on, oni będą teraz wykorzystywać to. Oni mają itemy, mają expa, mają wszystko.
Mhm.
Oni powinni teraz korzystać z tego. Zwłaszcza, że popatrz, przeciwnik S F niczego nie ma. On nawet nie ma Eula, bo on zaczął od Ogre Cluba, żeby mieć życie. Oni niczego nie mają. Popatrz, gdzie jest Nisza w ogóle. Jaki to jest...
<laughs> On się nie boi, on się nie boi, Blast trafi!
Jezus Maria, multi... Nie, tutaj będzie walka.
Kogo Bristleback Sasu się pojawia, ale gdzie są? No jest już Supri między innymi, S F A nie będzie dobry ten swap, to się okaże za chwilę, brakuje jednego retika, by zabić nam tego zawodnika. Grave na lisku uratuje go prawdopodobnie, chociaż już lecą te e, Ady Chena. Jest e, Magnus atakowany przez Bristlebacka.
Triple kill. Ale w międzyczasie <laughs> raksy się biorą.
Mhm, no dobrze.
Jeszcze Supreme zginie, ale szczurek jest uskuteczniany.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tutaj powiedział, że
On przeżył! Wow! On rzucił R P, żeby przeżyć, nie?
nie ma takiej opcji. Mhm.
Ale tower jest wzięty i on jeszcze rusza, on rusza.
Deer, co tu się dzieje? Nie ma pytań, nie ma pytań.
I jeszcze ten Razor to umrze. On stepował na śmierć.
Nie mam pytań, co wykona teraz, wykonał teraz Jagger.
Oni nie mają go jak zatrzymać. To są dwa supporty kontra Juggernaut z Aegisem, który jest naprawdę sfarmiony.
I, i, i cofnął się, ale jednak zrobił szkody.
Mhm.
Tam na początku sądziłem, że to wyjdzie naprawdę tragicznie, a tutaj <laughs> no jednak coś tam porobione zostało na dole, więc e, może nie aż taki wielki plus dla L D, ale no niech będzie.
Mhm.
Nie wyszło to źle, nie wyszło dobrze.
Mhm.
I jeszcze mid tower wzięty. Oni nie obronią tego, więc jednak na plus mój.
Ale zauważ, że Deer za chwilę dołoży nam Skadi.
No i on jest niezabijalny, wiesz?
Minuta siedemnasta.
On jest niezabijalny.
Mhm.
Wystarczy, że on będzie w akcji i oni wygrają to. Póki co oczywiście. Bo nie mają jak go zabić. A on naprawdę dużo damage'u robi.
Mhm.
Zwłaszcza z tym cleave'em od Magnusa, który jest level cztery teraz. Tak. W ogóle ciekawy skill build Suprema, zobacz sobie. Empower over e, Skewer. I to wszystko dla Natana, czyli Exotic.
A teraz zobacz, skill build właśnie z tych Deera.
A jak on wyskillował?
Mhm.
Chyba standardowo, czy nie?
Mhm. Chociaż wiesz co, tutaj właśnie z tą maną, e, może za chwilę o tym, bo, bo zamieszanie wskoczy pod wieżę momentalnie. Czy trafił Clockwork e, hookiem w, w Magnusa, który skewerował? Nie, nie jestem pewien. Nie jestem pewien.
Ale wiesz co, to nie ma znaczenia. Ważne, że Chen umarł i oni nie mogą bronić tej, tej wieży.
Mhm. Tak, tak, ale to, to e, wręcz mogłoby być e, no, epickie, gdyby tak to wyszło. O, no, spychamy, co dużo mówić, oni mają co nam zrobić aktualnie. Stoi Deer e, i będzie to wszystko co się tankować. R P na dwóch, gdzie jest?
Nice!
Jest instant follow-up ze strony Deera, e, klikando, odpalono.
On ma mało damage'a.
Co się dzieje, jak ten H P schodzi momentalnie? Blast trafi, tutaj jeszcze Omni slash Blast, nie mam pytań. To wszystko naprawdę świetnie wychodzi Polakom.
No to to by skończyło się dużo bardziej tragicznie dla drużyny F W T, gdyby nie, gdyby nie e, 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 ten damage wyssany na Natanie.
Mhm.
On miał sto damage, coś takiego. To jest naprawdę mało. Ale Raksy wezmą. Nawet dwie strony mogą się pokusić. Oni mają siłę, mają moc, mają wszystko. Nawet Aegis jest. Ten Aegis za niedługo będzie znikać chyba.
Tak, jeszcze. Mhm. Walczymy dalej, ubity mocno Sasu, ale jest Lisek, który Grave'a ma dostępnego. Wrócimy, czy też nie? Deer tutaj jeszcze ma tego Aegisa, wskoczy Supreme, ale bez gdzieś tam e, ewentualnego Skewera. Pada Bristleback, padnie też Shadow Fiend, dwa netiki od Deera, jeszcze dalej.
No to jest G G.
Czy też wrócimy? No podnikował się pod niego Razor, warto by go jakoś wyforsować, co się dzieje.
Biedny Sasu.
<laughs> No tak, Sasu <laughs> ma pewne problemy, ale generalnie znowu Jagger na przodzie. No jeszcze, jeszcze Wave, który tego armora oczywiście zmniejszy. No to jest to.
Nie, to jest G G.
Mhm.
No jest G G. Nathan szesnaście zero.
dziewiętnaście minut.
<laughs> Nathan jednak życiówkę. Troszeczkę.
szesnaście zero.
No jeszcze sobie Rampage'a pod fontanną zrobił, tak przy okazji po prostu.
Wow, no co tu dużo powiedzieć, no Polacy zmiażdżyli oponentów.
No fajnie. Wiesz co, średnio to wyglądało. Nie powiem, że to wyglądało tragicznie, ale wyglądało to na wyrównaną gierkę.
Mhm.
A potem jednak ten Juggernaut dołączył do walki, zrobił tam ultra killa, triple killa i tak dalej. I naprawdę dużo podziałał. siedemnaście.